czternastego marca, Edyta Nawrocka, witam Państwa, zapraszam na serwis informacyjny. Komitet Obrony Szkół i Grup Referendalnych złożył podpisy i wniosek o referendum w sprawie likwidacji szkół. Pod wnioskiem podpisało się ponad trzynaście tysięcy Wałbrzyszan.
Rodzice i nauczyciele ze szkół, które zostały wytypowane do likwidacji, nie zgadzają się z planem przedstawionym przez prezydenta Wałbrzycha Romana Szełemeja. Rada Miejska Wałbrzycha podjęła już uchwały intencyjne w sprawie likwidacji czterech placówek oświatowych na terenie miasta. Ostateczna decyzja o likwidacji szkół może jednak zostać cofnięta, jeśli referendum pójdzie po myśli Komitetu Obrony Szkół. Zawarte będą w nim pytania zarówno dotyczące szkół, jak i przywrócenia miastu grodzkości.
Zakres pytań się nie zmienił, są tam tylko stylistyczne poprawki, że tak powiem. Pierwsze ma na celu zapytanie mieszkańców, czy są za tym, aby utrzymać te szkoły na mapie miasta, żeby ich nie likwidować i cofnąć tym samym uchwały intencyjne, które poszły dwudziestego czwartego stycznia oraz każdą inną uchwałę mówiącą o likwidacji do końca, że tak powiem, doznania wyników referendum. Drugie pytanie jest na temat tego, czy mieszkańcy chcą, aby utrzymać sieć szkół na taki stan, jaki był w ubiegłym roku, przed uchwałami intencyjnymi. Oraz trzecie pytanie o grodzkość, czy mieszkańcy uważają, że należy, że miasto powinno odzyskać grodzkość kosztem trzydziestu milionów długu.
Aby zorganizować referendum, Komitet Obrony Szkół musiał zebrać prawie dziesięć tysięcy podpisów. Ostatecznie pod wnioskiem podpisało się trzynaście tysięcy trzysta osiemnaście Wałbrzyszan.
Bardzo pozytywnie nas zaskoczyli nasi mieszkańcy, serdecznie im dziękujemy wszystkim, każde, każdej jednej osobie, która złożyła taki podpis, bo każdy jeden podpis to była nadzieja dla naszych dzieci, nadal jest, na to, że nam się uda tę szkołę wywalczyć, uchować, zatrzymać po prostu. Ludzie bardzo dużo chcieli rozmawiać, dyskutować, wyrażali swoje opinie, chętnie nas przychodzili. Ja mówię, no zbieraliśmy w przy mrozach, wysokich mrozach i mimo to wychodzili oni z domów, przychodzili do nas podpisać się, porozmawiać, wesprzeć nas na duchu. No fantastyczna sytuacja, bardzo, bardzo sympatycznie to wspominam.
Przedstawiciele komitetu ciężko pracowali przez wiele dni, aby zebrać wymaganą liczbę podpisów.
Było też chodzenie po domach, po prostu pukanie od drzwi do drzwi. Były akcje plenerowe, cykliczne, weekendowe, na przykład zbieranie co niedzielę na autogiełdzie, gdzieś tam w okolicach takich skupisk ludzi. Także bardzo dużo osób było włączonych w, takie, w te, w te akcje, w te zbieranie i w różnych dzielnicach Wałbrzycha sukcesywnie zbieraliśmy podpisy.
Równolegle zbierane były również podpisy pod referendum w sprawie odwołania Rady Miejskiej. Ze względów formalnych ta sprawa musi zostać rozpatrzona oddzielnie przez komisarza wyborczego.
Są tam niewielkie różnice, dlatego że będziemy rozdzielali to jakby na dwa etapy, też po to, żeby uzyskać wspólny termin obu tych, obu, obu tych wydarzeń, najlepiej w jednym dniu, a są tam różnice, ponieważ dwa tygodnie różnicy, jak chodzi o sprawdzanie tych podpisów. Dlatego też tutaj się tak nie spieszyliśmy, Chcemy, żeby ten termin być może był wspólny, bo to jest raz, że dla nas byłby punkt, jak chodzi o frekwencję, inna sprawa, to nie chcemy męczyć mieszkańców Wałbrzycha. Trzecia rzecz, oszczędności, które też jakieś by były z tego, gdyby te różne komisje siedziały choćby w jednym pomieszczeniu w tym samym czasie.
Wniosek i podpisy zostały złożone w Biurze Obsługi Klienta Urzędu Miasta w Wałbrzychu. Jeśli okaże się, że wniosek nie zawiera błędów, a podpisy pod nim są ważne, dokumenty trafią do Rady Miejskiej, która zadecyduje o terminie przeprowadzenia referendum.
Prokuratura Okręgowa w Świdnicy skierowała kolejny akt oskarżenia w sprawie tak zwanej Wałbrzyskiej Ośmiornicy przeciwko dwudziestu trzem osobom. Oskarżonym zarzucono wyłudzanie świadczeń rentowych przy pomocy podrobionych dokumentów lekarskich w zamian za łapówki wręczane pośrednikom podejmującym się załatwienia świadczeń rentowych.
Świadczenia były uzyskiwane w oparciu o dokumenty przygotowywane przez uczestniczących w procederze lekarzy. Dokumenty uwiarygodniały rzekomą niezdolność do pracy. Sprawcy korzystali również z pomocy pośredników, którzy kontaktowali się z lekarzami orzecznikami zusu i lekarzami biegłymi sądowymi, dzięki którym uzyskiwali korzystne orzeczenia lekarskie i opinie biegłych. Łączna wartość wyłudzeń świadczeń objętych ostatnim aktem oskarżenia przekroczyła trzysta tysięcy złotych. Wśród dwudziestu trzech oskarżonych jest czternaście osób, którym zarzucono wyłudzenie lub usiłowanie wyłudzenia świadczeń rentowych, sześciu lekarzy pomagających w wyłudzeniu świadczeń lub podejmujących się załatwiania fałszywej dokumentacji lekarskiej, wśród nich jeden były lekarz orzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz dwóch lekarzy biegłych sądowych, jeden były pracownik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz dwie inne osoby pomagające w uzyskiwaniu fałszywej dokumentacji lekarskiej. Akt oskarżenia skierowany został do Sądu Rejonowego w Wałbrzychu. Przypomnijmy, że w wyniku prowadzonego w latach dwa tysiące czwartym do dwa tysiące jedenastego śledztwa nadzorowanego przez Prokuraturę Okręgową w Świdnicy i Prokuraturę Apelacyjną we Wrocławiu ujawniono przypadki wyłudzeń świadczeń z zusu i udzielanej w tym zakresie pomocy w stosunku do łącznie stu siedemdziesięciu sześciu oskarżonych. Wobec kilkudziesięciu osób postępowania sądowe zostały już zakończone prawomocnymi wyrokami skazującymi. W stosunku do pozostałych postępowania są prowadzone w Sądzie Rejonowym w Wałbrzychu i Sądzie Rejonowym w Świdnicy.
W Starostwie Powiatowym wręczono nagrody najlepszym ośrodkom szkolenia kierowców i instruktorom. Podstawowym kryterium wyróżnień była procentowa liczba zdanych egzaminów na prawo jazdy w minionym roku.
Pod koniec ubiegłego roku w szkołach nauki jazdy panował duży tłok ze względu na zmiany w egzaminach, które miały wejść w życie od lutego dwa tysiące dwunastego roku. Zmiany przesunięto na następny rok, ale przez wałbrzyskie szkoły jazdy przewinęły się setki początkujących kierowców. Mieli oni powody do narzekań. Za feralne dzielnice kursanci mogli uznawać zwłaszcza Śródmieście, gdzie jest dużo dróg jednokierunkowych i Podgórze ze sporą ilością równorzędnych skrzyżowań.
Tutaj dużym utrudnieniem są dziury w Wałbrzychu do jazdy i są niektóre miejsca po prostu, gdzie trzeba obserwować bardzo dokładnie znaki, dojeżdżając do danego skrzyżowania, gdzie u kursantów jest to często po prostu nie zwracają uwagi na to.
I, i wtedy można się przewieźć na egzamin.
Stan dróg, jaki mamy, stan nawierzchni, no, odbiega troszkę od norm. Zresztą wiadomo, zima też przyczyniła się do tego, że dziur, nierówności jest sporo. Pocieszające jest to, że sporo się też na tych drogach no, dzieje, czyli są odcinki remontowane. No i w tym momencie jest to dosyć duży kłopot dla kursantów. Dużym problemem też jest również y, jakość oznaczenia naszych dróg, skrzyżowań. Tutaj, jeżeli chodzi o znaki pionowe czy poziome, no to też sporo pozostaje do, do życzenia.
Między innymi z tego powodu zdawalność w niektórych wałbrzyskich szkołach obniżyła się w stosunku do poprzednich lat i jak sygnalizują instruktorzy, widać już, że w dwa tysiące dwunastym roku wyniki egzaminów są słabsze nawet o dziesięć procent.
Mam wyniki za pierwsze dwa miesiące tego roku już, gdzie może na teorii, bo to wyraźnie widać, bo tutaj nie można mówić o jakimś stresie, braku umiejętności, tylko i wyłącznie wiedza. A więc spadło przynajmniej o dziesięć procent. Jak przedtem średnia zdawalność na teorii była około osiemdziesiąt procent, tak w tej chwili mamy około siedemdziesiąt procent. Także no, myślę, że przez to, że było dużo ludzi, chcieli jak najwięcej, brzydko to powiem, przerobić, no i efekty to się przełożyły na egzamin.
Jest coraz więcej szkół, które coraz mniej przykładają wagi do rzetelnego wykonywania tego zawodu. To nie, po pierwsze, to nie jest łatwy zawód. Po drugie, żeby dobrze go wy- wykonywać, trzeba mieć odpowiedni sprzęt. Salę wykładową, biuro, pojazdy. Niektóre szkoły tego nie mają. Nie mają, nie, nie mają jakiejś sali wykładowej, prawda? Wykłady odbywają się na kolanie.
Instruktorzy nie są też zachwyceni perspektywą zmian w prawie, co może umożliwić prowadzenie nauki jazdy osobom, które same od niedawna mają prawo jazdy.
Jeżeli chodzi o ustawę tą, która na razie jest, że tak powiem, chyba w trakcie projektów, wydaje mi się, że no ja to biorę po prostu na razie z przymrużeniem oka. Jeżeli każdy sobie o będzie mógł uczyć jeździć, każdy sobie o będzie mógł egzaminować, to nie będzie to dobre, to nie będzie to dobre rozwiązanie.
Osobiście uważam, że to jest złe rozwiązanie, dlatego że jeżeli w tej chwili jest wymagane średnie wykształcenie i minimum trzy lata posiadanie prawa jazdy, przy czym proszę zwrócić uwagę, że według nowej ustawy dwa lata będzie to kierowca pod ochroną, nie będzie mógł jeździć z określoną prędkością, nie będzie mógł wykonywać zawodu i tak dalej. Więc de facto sam będzie jeździł dopiero rok, jeżeli autentycznie będzie jeździł, bo może to prawo jazdy przeleżeć w szufladzie i już może być instruktorem. Nie wiem, czy pan by się zdecydował pójść do takiego nauczyciela, który, który sam ma, powiedzmy, że dwadzieścia jeden lat i rok czasu sam jeździł.
Największy odsetek zdawalności pod względem praktycznym odnotowano w dwa tysiące jedenastym roku w Ośrodku Szkolenia Kierowców Łukasza Sztymali sto czterdzieści dziewięć zdanych egzaminów na trzysta trzydzieści trzy, czyli czterdzieści cztery i siedem dziesiątych procent. Pod względem teoretycznym w Szkole Jazdy Asior Joanny Cichockiej osiemnaście na dwadzieścia egzaminów, czyli dziewięćdziesiąt procent. Jaka jest recepta na zdawalność?
Dobrych instruktorów trzeba mieć, No i przykładać się do tego, co się robi.
W kategorii B najwięcej zdanych egzaminów praktycznych w przedziale powyżej stu egzaminów mieli na swoim koncie również kursanci O S K Łukasza Sztymali osiemdziesiąt osiem na dwieście trzynaście, czyli czterdzieści jeden procent, po nich kursanci nauki jazdy Krzysztofa Machowskiego oraz szkoły jazdy prowadzonej przez Grzegorza Drzewieckiego. W przedziale od trzydziestu do stu egzaminów pod względem praktycznym największą zdawalność odnotowano w nauce jazdy Marka Mielczarka.
Korale, broszki, kolczyki, czyli to, co zdobi każdą kobietę. Na zajęciach w Jedlińskim Centrum Kultury spotykają się amatorzy rękodzieła. Dwugodzinne warsztaty odbywają się raz w tygodniu pod czujnym okiem miejscowej artystki Ewy Kokoszki.
Prowadzone są warsztaty tak, żeby i osoby małe, i osoby starsze, które mają jakieś doświadczenie już z jakimkolwiek rękodziełem, żeby podołały te, temu wszystkiemu. Także myślę, że to jest sztuka dla każdego. Po prostu jeżeli ktoś chce, robimy dotąd, dopóki każdy opanuje warsztat i wychodzą naprawdę piękne, wspaniałe rzeczy.
Materiały na biżuterię można znaleźć w domowej szafie. Stare korale, wstążki, kawałki materiału i ozdoby, które dawno wyszły z mody. Wszystko to może odzyskać blask i nabrać nowego, modnego charakteru.
To jest właśnie efekt mojego uczestnictwa w zajęciach pani Ewy Kokoszka. To jest wykorzystanie starych korali, przerobienie na nowe i co aktualnie dziewczyny noszą, to dostanie w prezencie moja wnuczka.
W poprzednich latach warsztaty przebiegały pod znakiem haftowania. Grupa wyszywała obrazy, które startowały w konkursach i były znakomitym prezentem dla bliskich. Również biżuteria użytkowa jest częstym podarunkiem z okazji urodzin, imienin czy świąt.
Jesteśmy zafascynowane. Jest to dla nas fantastyczna rozrywka, spędzenie czasu, pasja. Tworzymy różne tak wspaniałe rzeczy. Pani Ewa Kokoszka ma tak fantastyczne podejście i, i tak umie nas zarazić swoją pasją, że my po prostu potem szalejemy z tymi <laughs> pomysłami.
Zajęcia rękodzieła to doskonały sposób na nudę, szczególnie w długie zimowe wieczory. Co ważniejsze, charakter warsztatów pozwala z nich korzystać zarówno osobom na emeryturze, jak i dzieciom.
Już kilka kwiatków ufilcowanych przeze mnie poszło na sprzedaż. Naprawdę, y, moja rodzina sądzi, że, że robię y, kwiatki bardzo ładnie, zwłaszcza y, filcowanie. Na wstążkach robię do, trochę krzywo, ale moim zdaniem robię wielkie postępy.
W Jedlińskim Centrum Kultury lekcje dla wszystkich chętnych odbywają się przez cały tydzień. Oprócz warsztatów z rękodzieła w ośrodku prowadzone są między innymi zajęcia wędkarskie, fotograficzne, plastyczne, strzeleckie oraz dla amatorów gier strategicznych.
Na koniec sprawdźmy, co na nadchodzący weekend przygotowały wałbrzyskie instytucje kulturalne. Zaczynamy od Teatru Lalki i Aktora, gdzie zagości doskonale znane wszystkim dzieciom rodzeństwo Jaś i Małgosia. Niesforne dzieci drwala wyruszą do lasu, niosąc obiad dla swojego taty. W wyniku zgubienia się w leśnej gęstwinie docierają do chatki Baby Jagi. Ta za pomocą słodyczy zwabia je w pułapkę. Jak zawsze w bajkach wszystko kończy się dobrze. Ale czy na pewno? Co może stać się z bajką o Jasiu i Małgosi, gdy w wyniku zamieszania spowodowanego zgubieniem jednego klucza wszystko trzeba będzie wymyślać od początku? Co może kryć zwykła szafa? Z czego można zbudować las? Jak można wydobyć dźwięki za pomocą zwykłej tarki i garnka? Czym można zwabić Babę Jagę do pułapki? I czy przyjaciel pomoże nam się wydostać z najgorszej opresji? Spektakl wyreżyserował Jerzy Jan Połoński, którego Czerwonego Kapturka mogliśmy niedawno oglądać w teatrze. Reżyser po raz kolejny proponuje nowe podejście do znanych bajek, a wynik pracy jego wyobraźni ocenić będzie można w sobotę o godzinie dziesiątej oraz w niedzielę o dwunastej trzydzieści. Filharmonia Sudecka zaprasza wszystkich melomanów na wielkie wydarzenie kulturalne będące połączeniem klasyki z awangardą – koncert Musicale Musicale. Wielu znawców gatunku uważa, że od West Side Story Leonarda Bernsteina zaczyna się historia nowoczesnego musicalu. Po raz pierwszy zerwano tu z rewiową beztroską i kompletnie odrealnioną konwencją klasyków. West Side Story to luźna adaptacja Romea i Julii, ale zamiast włoskich rodów walczą tu ze sobą młodzieżowe gangi z emigranckich dzielnic Nowego Jorku. Muzykę napisał Leonard Bernstein, choreografię opracował Jeremy Robbins. Ze względów technicznych Filharmonia Sudecka przedstawi nieco okrojoną wersję, ale nie zabraknie w niej najsłynniejszych piosenek, melodii i obrazów. Natomiast jednym z najsłynniejszych musicali końca dwudziestego wieku jest dzieło Andrew Lloyda Webbera Upiór w operze. I będzie to druga kompozycja, z której najbardziej znane i najpiękniej brzmiące fragmenty usłyszymy tego wieczoru. Koncert Musicale Musicale odbędzie się w piątek o godzinie dziewiętnastej. Na zakończenie zaglądamy do Teatru Dramatycznego, gdzie pojawi się Ania z Zielonego Wzgórza. Jednak spektakl Anie z Zielonego Wzgórza autorstwa Małgorzaty Głuchowskiej i Katarzyny Raduszyńskiej odbiega od książkowego pierwowzoru.
Nie ufaj innym. Nie ufaj innym. A szczególnie najbliższym, czyli matce i ojcu. W tym celu należy wykorzystywać wszystkie zwierzenia córki przeciwko niej. Należy udowadniać jej, jak jest złą i beznadziejną, posiłkując się jej własnymi słowami.
Poznajemy Anię współczesną, mieszkankę pobliskich Świebodzic, która przyjeżdża rozliczyć się z przeszłością, pożegnać swoje dziecięce wspomnienia. W tej podróży towarzyszy jej właśnie marzenie dziewczęce z przeszłości, czyli Ania z Zielonego Wzgórza. W swej podróży przywołuje obrazy z przeszłości, swojego rodzinnego domu, najważniejsze bohaterki swojego życia, kobiety, mamę, koleżanki, sąsiadki, które odkrywa, że trwają w ciągłej, w ciągłym oczekiwaniu.
Jak zabrzmi ten dwugłos Ani współczesnej i tej z powieści, przekonajcie się Państwo sami. Serdecznie zapraszam w najbliższy weekend do Teatru Dramatycznego.
Na spektakl zapraszamy w piątek i sobotę o godzinie dziewiętnastej oraz w niedzielę na godzinę osiemnastą.
To wszystko, co przygotowali dla Państwa nasi dziennikarze w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia jutro o godzinie siedemnastej piętnaście.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.